Saicho Norimari zasapał się i zatrzymał na krańcu peronu. Pociąg znikał na zakręcie toru. Profesor zwiesił głowę i podreptał ku wyjściu. Oto odjeżdżał w nieznane jeszcze jeden z jego uczniów. Saicho był zadowolony z postępów Nuwami Taro i jego przyjaciela Okura Tatsuno. Dobrze obaj mieli w głowach. Powinni byli bez trudu ukończyć Chugakko i kontynuować studia w Katogakko, by z czasem dostać się na uniwersytet. Może któryś z nich poczuł już powołanie? Może kiedyś mógłby zastąpić jego, Saicho Norimari, w trudnej pracy profesorskiej. Sędziwy sensei niżej zwiesił głowę. Nie, ani Nuwami, ani Okura nie pójdą na uniwersytet. Jeden już odjechał. Wkrótce z pewnością odjedzie drugi. Zostaną lotnikami, będą walczyć i zapewne zginą śmiercią bohaterów. Zginą za słuszną sprawę. Co do tego Saicho nie miał żadnych wątpliwości. Staruszek posmutniał jakoś i głęboko westchnął, lecz zaraz się opanował. Ci dwaj i tysiące innych zginą dla wielkiej sprawy Hakko i Ciu. Tak trzeba, by wybrany naród japoński zapanował nad światem. Zaszczytna jest śmierć za taką sprawę. Jednak profesor nie zdołał otrząsnąć się z przygnębienia wywołanego odjazdem Taro. Saicho doskonale znał rodzinę Nuwami. Uczył nie tylko Taro i jego braci, ale